Witajcie, drodzy słuchacze. Jest mi niezmiernie miło, że mogę Was zaprosić na kolejny odcinek podcastu Relacje wojenne z Charkowa. Jestem Margaryta Kondratenko, prezes Polskiego Centrum Kulturalno-Edukacyjnego Drzewo i opowiem Wam o swoich osobistych przeżyciach trwającej pełnoskalowej wojny. Serdecznie zapraszam Was do słuchania. Kiedy zaczęli prowadzić śledztwo w Iziumie i odkrywać okrutne zbrodnie Rosjan, wyszła na jaw historia miejscowego poety, Wolodymyra Wakulenki K. Tak naprawdę dziecięcego poety, choć pisać dla dzieci on zaczął po urodzeniu syna. Wolodymyr Wakulenko, a właściwie Wolodymyr Wakulenko K, tak się podpisywał. K oznacza skrót od wsi Kapitoliwka, w której mieszkał. Znajduje się ona w okolicach miasta Izium, charkowskiego obwodu. Ona nie od razu została okupowana. Nikt nawet nie myślał, że Rosjanie tam dojdą. Przynajmniej ja osobiście nie myślałam. Ale oni doszli. Z pierwszych dni okupacji Wolodymyr Wakulenko K. zaczął prowadzić dziennik. Kiedy zagrożenie rosło, Wolodymyr schował dziennik w ogrodzie, zakopał go pod wiśnią i powiedział ojcu: kiedy przyjdą nasi, oddasz im. Nasi przyszli, dziennik przetrwał. Jednak autor nie dożył do tego. Dziennik zaczyna się od zapisu. Luty dwa tysiące dwudziestego drugiego roku dobiega końca. To już nie była zima, więc czasami rano było mroźnie. Biada była dawno oczekiwana. Biada sunęła Ukrainą już nie pierwszy dzień. Sunęła wojna. Wróg pozbawiony rozumu i strategii nie walczy uczciwie. Wróg prowadzi wojnę liczbową, zajmując obszary mieszkalne, aby ukryć się za cywilami. Nigdy nie myślałem, że moja rodzinna wieś zostanie epicentrum okupacji rasistów. Wolodymyr słynął ze swojej proukraińskiej pozycji. Zdawał sobie sprawę, że do niego na pewno przyjdą, że na niego na pewno wskażą jako na pierwszego, który nie toleruje Rosji. W dzienniku pisze, że nasi są straszniejsi od wroga i widział to na własne oczy, chociaż niczego innego nie mógł sobie wyobrazić. W pierwszych dniach okupacji było dużo donosicieli, którzy za kilka papierosów czy kawałek chleba opowiadali praktycznie wszystko.
Chłopaki, którzy walczyli z wrogiem od pierwszych dni wojny, zostali wykazani. Na szczęście zostali ponownie zmobilizowani, więc rosyjskie gestapo nie zostało ich w domu. Pisał, że wata pozostaje watą. Jeżeli na pierwszych porach okupacji u niej wynika patriotyzm, to nadal ona znów wraca do swojego byłego ustroju. Wolodymyr starał się nie narażać. Miał chore dziecko. Był jego opiekunem i najbardziej bał się o niego. Dziecku autyście nie da się wytłumaczyć, co się dzieje, nie da się zaradzić. Ono nie jest w stanie zrozumieć, co się dzieje i z jakiej przyczyny. W pierwsze dni marca chłopak w ogóle przestał komunikować z zewnętrznym światem. Wolodymyr pisze, że z dzieckiem oni odpracowali rozkaz leżeć. I dziecko nie rozumiało, czemu w jednej sytuacji w brud nie można się łożyć, a w innej na odwrót. Pisał również: przyzwyczajasz się do wszystkiego. Najważniejsze, kim ty w tym wszystkim pozostajesz. Wybuchy gradów mnie nie straszyli. Nie bałem się umrzeć tak natychmiast, jednak nie miałem takich przywilejów. Nie byłem sam, więc musiałem przeżyć. Jednak w końcu przyszli po niego. Ojciec poety wspomina, że syn zawsze mówił „Sława Ukrainie”. Nienawidził Rosjan i ich to wkurzało. Pytali jego, czemu wychował syna na nacjonalistę. A później już o nic nie pytali, zachowywali się jak u siebie w domu. Ojciec Wolodymyra wspomina, że okupanci zachowywali się jak gestapowcy. Mówili surżykiem, prawdopodobnie pochodzili z obwodu lugańskiego, czyli, drodzy słuchacze, już zostało wychowane pokolenie Ukraińców pod okupacją rosyjską, którzy nienawidzą Ukrainy i przyszli do nas z wojną. Zawsze o tym wiedziałam, ale uświadamiać sobie to bardzo trudno. Rosjanie zabierali Wolodymyra kilka razy. Po ostatnim on już nie wrócił. Najpierw rosyjscy okupanci zapewniali jego mamę, że on niebawem wróci. Karmili obiecankami. Kłamali. Czas mijał, a on nie wracał. W końcu wrócili już prawie wszyscy oprócz Wolodymyra jeszcze trzech osób. Oni po prostu zniknęli. Potem krewni myśleli, że Wolodymyr jest w Rosji, że będzie sąd. Tak słyszeli od ludzi. To dawało nadzieję. Dziennikarze zaczęli prowadzić śledztwo i szukać poety. Nie wiedzieli, czy szukają wśród żywych, czy wśród martwych. Nie będę długo opowiadać o przebiegu śledztwa, już opowiadałam o masowych pochówkach w Iziumie. Jednym ze znalezionych ciał okazało się ciało poety. Służba pogrzebowa, która zajmowała się pochowaniem martwych, z własnej inicjatywy prowadziła dziennik, który później został przekazany policji.
Tam, pod numerem trzysta dziewiętnaście, wpisali imię Wolodymyra Wakulenki. Daty śmierci nie ma, po prostu dwa tysiące dwudziesty drugi rok, a dzień pochowania dwudziestego maja. Ci ludzie, którzy chowali, również robili zdjęcia, na swój strach i ryzyko, aby potem ludzie mogli odnaleźć krewnych. Zdjęcia ciał z dokumentami znalezionymi w kieszeniach. Należało zrobić badanie D N A. Zrobili. Okazało się, że pod numerem trzysta dziewiętnaście jest kobieta. Sądzili po długich włosach i pomyśleli, że to był Wolodymyr. To utrudniło śledztwo. Nie był to pojedynczy wypadek, wszystko było poplątano, ale bez tego dziennika byłoby jeszcze gorzej. Później jednak dokonali poprawnych badań, informacja się potwierdziła. Pod numerem trzysta dziewiętnaście został pochowany Wolodymyr Wakulenko K. Wykazali Wolodymyra sąsiedzi. Jednego ojciec poety zna. Miejscowy narkomana, obecnie jest gdzieś na ucieczce. W listopadzie identyfikowali zabójców Wolodymyra Wakulenki. Są nimi bojownicy z tak zwanej L N R Ługańskiej Narodowej Republiki, z okupowanych terytoriów ukraińskich. Nie wiadomo, gdzie są teraz, ale mam nadzieję, że zostaną ukarani. I to będzie straszna kara. Ostatni zapis w dzienniku zrobiony w Światowy Dzień Poezji. Jest napisane: A dziś, w Dniu Poezji, na niebie przywitał mnie mały klucz żurawi i spośród ich kurły niby się słyszało: wszystko będzie Ukraina. Ja wierzę w zwycięstwo. Rok po tym, jak Wolodymyr Wakulenko napisał swój ostatni wpis w dzienniku, dwudziestego pierwszego marca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku ludzie zebrali się w charkowskim Litmuzeum, aby obejrzeć pierwszą wystawę od początku inwazji na pełną skalę z jednym eksponatem, pamiętnikiem Wolodymyra Wakulenki. Byłam tam. Słuchałam opowieść Wiktorii Amelinej. Czekałam na ukazanie się dziennika w księgarniach, choć i strasznie było wyobrazić, o czym przeczytam. Pamiętnik Wolodymyra Wakulenki jest autografem na trzydziestu pięciu stronach z zeszytu w kratkę, który miał trzydzieści sześć stron. Przygotowując dziennik do publikacji, charkowskie wydawnictwo Wiwat wzięło pod uwagę ostatnią wolę i testament autora. Nie uwzględniali skreśleń podczas dokonywania poprawek stylistycznych. Nieczytelny tekst oznaczyli skrótem nieczytelny.
Robiłam przedzamówienie, aby jak najszybciej dostać ten pamiętnik. dwudziestego czwartego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, w Dniu Niepodległości Ukrainy, dostałam paczkę od wydawnictwa Wiwat. Bardzo symbolicznie, że akurat w tym dniu. Dostałam paczkę z dużym opóźnieniem i niestety wiem dlaczego. W książce dokonali zmiany, dopisali informację o Wiktorii Amelinej, która znalazła ten pamiętnik, która własnoręcznie wykopała go i wyjęła z ziemi, która została ranna dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku podczas rosyjskiego ataku po Kramatorsku, która zginęła pierwszego lipca dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku w dzień, kiedy miały być pięćdziesiąte pierwsze urodziny Wolodymyra Wakulenki K. Kolejna pisarka została zabita przez Rosjan. Rosja niszczy naszą kulturę, naszą tożsamość, nasze dusze. Książkę przeczytałam na jednym tchu natychmiast po otrzymaniu. Drżącymi rękami wyciągnęłam ją z pudełka i już nie dałam rady wypuścić z rąk. Według mnie ten pamiętnik musi być w każdym domu. Zabrakło mi w niej tylko informacji o mamie Witalia, syna Wolodymyra. Ona została paraliżowana, dlatego właśnie tata przyjął opiekę nad dzieckiem. Po jego tragicznej śmierci Witalij został pod opieką babci, mamy Wolodymyra. Według mnie ten pamiętnik musi być w każdym domu. Cały świat musi znać o okrucieństwach Rosji. Wolodymyr Wakulenko K. musi zostać usłyszany. Jeszcze raz powtórzę. Rosjanie niszczą naszą kulturę, język, tożsamość. Na okupowanych terytoriach natychmiast zmieniają programy szkolne na swoje, aby wychować dzieci na Rosjan, aby wyprać mózg. I my już widzimy, kto zabił dziecięcego poetę, kto przyszedł do nas i przyniósł śmierć, gwałt i biadę. Schemat działa, Rosjanie w tym są doskonali, a nasza pamięć narodowa jest mocna. Nie zapomnimy tego, co się dzieje. Nasze dzieci nie zapomną. Ukraina zwycięży i będzie wolna.
Projekt finansowany ze środków Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w ramach konkursu Polonia i Polacy za Granicą dwa tysiące dwadzieścia trzy. Projekt Polska Platforma Medialna Ukraina dwa tysiące dwadzieścia trzy do dwa tysiące dwadzieścia pięć realizowany przez Fundację Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża jedynie poglądy autora, autorów i nie może być utożsamiana z oficjalnym stanowiskiem Kancelarii Prezesa Rady Ministrów R P i Fundacji Wolność i Demokracja. Publikacja wyraża лише погляди автора, авторів і не може бути ідентифікована з офіційною позицією Канцелярії Прем'єр-міністра Польщі і Фонду Свобода і Демократія.